Ale masakra, to jest... Kurde mać, no nie wytrzymam, weź mnie zostaw, no. Jako że jestem nubem i zapomniałem zadać pytania, to dopiero teraz to zadaję. Ostatnia odpowiedź z poprzedniego Daily. Isorath mógł być znaleziony w Twilight Highlands. To była taka wielka macka, taka z otworem. Natomiast dzisiaj mam dla was kolejne geograficzne pytanie. Gegra jest całkiem spoko, więc która, która strefa nie znajduje się w Tol Barad? Tol Barad, powinniście wiedzieć, co to jest. Ironclad Garrison, Sentry's Post, Slugworks czy Warden's Vigil? Vigil. Tak, takie macie tutaj odpowiedzi i która z tych nie należy, trzeba po prostu napisać. Więc jeszcze raz: Ironclad Garrison, Sentry's Post, Slugworks czy Warden's Vigil. Więc e, go! Cześć, witajcie ludzie, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek Daily. Dzisiaj postanowiłem zrobić sobie jedną rzecz. E, no, mianowicie chciałem zrobić po prostu mój cooking na siedemset siedemdziesiąt pięć mam teraz go, a chcę mieć go na osiemset. Więc pomyślałem sobie, że zrobię sobie tutaj daily, bo one dają plus jeden cooking skill. Distribute Iron Forge ration to four guard, to six guards, przepraszam. Mm. Są bardzo łatwe questy, które można zrobić. Daily oczywiście, one pochodzą z Kataklizmu, ile dobrze pamiętam. I zobaczcie, że one dają nam po jeden skilla, więc po co teoretycznie ja mam się, kurde, tutaj starać i, i wydawać pi- pieniądz, jak mogę parę, przepraszam, mam katar. Mogę, mogę parę tutaj punktów zdobyć właśnie dzięki temu, że po prostu najzwyczajniej w świecie rozdam na przykład racje żywnościowe straży, która znajduje się w Ironforge. Czy ja mogę jednemu gościowi cały czas dawać? A nie, dobra, to już kogoś znajdzony. Dobra, oddajemy to i dostajemy jeden punkcik, bo pomyślałem sobie, że zrobię sobie tutaj, e, no wiecie, jakieś tam rzeczy, ale pomyślałem sobie później, że a po co, na, na razie, na razie sobie wbijemy parę punktów w ten sposób. Cooking Award. O jacie, dostałem Epicurean Award. What? Ile mam tych cooking? Aha, o jacie, dobra, czyli sto dostałem w końcu, czyli to na całym koncie jest. Za, za to można było kupować jakieś rzeczy. Dobra, teraz musimy udać się do jeszcze jednego miasta. Zastanawiam się gdzie. Okej, już wiem, gdzie wyruszymy. Let's go. Dziś mamy patch siedem jeden pięć i ja już zdążyłem parę aktywności z tego patcha wykonać. Udało mi się zdobyć Blood Soaked Invitation, czyli e, takie zaproszenie do Brawlers Guild, które dzisiaj już odwiedziłem i nawet wbiłem którąś tam rangę, nie powiem którą, bo będziecie mogli obejrzeć sobie oczywiście odcinek na YouTubie e, z tego. E, powiem wam, zabawy jest masa. Jak community się zżywa, uwielbiam to, gdy community jest żywe. Czekajcie, gdzie ja pobiegłem? O ja cię, nie, tu pobiegłem, gdzie trzeba. W każdym razie... Mm, no, często mówi się o tym, że o, serwery teraz są połączone i, i to wszystko już straciło taki klimat, że ten, wiecie, te, te takie legendy o jakimś tam serwerowym prosie, czy jakiś serwerowy noob, takie rzeczy były po prostu ze względu na to, że no, serwery nie były połączone i o ja cię, tu mogę zrobić jeszcze jednego questa. O, dwie godziny zostały tylko, dobra, czekajcie, jeszcze tylko zrobimy tego questika.
Na szybciuteńko, bo no nie mogę sobie pozwolić na to. A, jeszcze zrobimy Wild Transmutation, dobra. Zrobimy sobie to i za chwilę ten. Okej, spokojnie. Czyli Wild Transmutation, dziką transmutację ogarniemy sobie, proszę bardzo. Hopa, zrobiona. Uuu, dostaliśmy Shaldorai Silky. I teraz jeżeli chodzi o transmutację, to bardzo opłaca się właśnie też tutaj robić Cloth to Herbs. Ja już chyba o tym mówiłem, albo mi się tak po prostu wydaje, więc zamieniamy sobie tutaj to, Cloth to Herbs i dostajemy troszeczkę rzeczy, więc no trochę nam się tutaj kasy zwraca dzięki temu. Ale my jeszcze musimy zrobić tak, raz i dwa. Ponoć w patchu siedem jeden pięć zwiększyli e, szansę na to, by wyleciał nam tutaj e, flask, e, no ten flask tutaj po prostu, ranga trzecia, bo w miarę gdy robimy, to mamy szansę na to, że, że nam tam akurat wyskoczy, ale dobra.
Azeroth must not fall.
Weźmy sobie tutaj parę, możemy zrobić sobie tutaj cztery. Cztery, o Jezu, nie Felslate, tylko cztery te flaseczki sobie porobimy. O ile możemy, tak, będziemy mogli, hopsa. Cztery flaski? Nie, trzy, cztery teraz będą, o. I zobaczymy, czy poleci nam, nam ta recepturka.
Remember,
Boże, jak ja chcę recepturkę na trzy, proszę cię. Raz, dwa, trzy. Dobra, jeszcze jeden w sumie mogę kupić. Dobra, to ostatni, bo...
Lord Illidan knows the way.
Bo w Fiarnskagle wszystkie straciłem moje kochane. Shit. No come on, ostatni. No i...
If we do not
No i super, no i super, dobra. Jeszcze tylko ten potion tutaj stworzymy sobie. Ancient Rejuvenation Potion. Eee, opa. I teraz możemy oddać sobie questika, proszę bardzo. Eee, dostaniemy całkiem sporo, bo to jest dziesięć Blood of Sargeras. To jest bardzo dużo, to jest bardzo, bardzo fajny questik. No, ale wracając do tych quest, do tych serwerów, przepraszam. No to, no mówię, kiedyś tak było, że się znało wszystkie gildie, znało się dobrych graczy, znało się słabych graczy, znało się gdzieś tam przeciwników z, z innej frakcji, gildie z innej frakcji, które gdzieś często najeżdżały na miasta. No i tworzyło się takie serwerowe community, natomiast wracając do, wracając do Brawlers Guild, poczułem się znowu, jakby część tego community wróciło. Było, było tam pełno ludzi, którzy właśnie walczyli, można było rozpoznać, kto jest dobrym graczem, kto jest słabym graczem, można rozpoznać, kto, komu się na przykład uda zrobić właśnie danego tego bossa, a który, komu się nie uda i tak dalej, i tak dalej. To było bardzo fajne. Dużo osób gadało cały czas, nawet się gdzieś tam jakieś rozmowy nawiązały odnośnie specjalizacji i tak dalej, i tak dalej. Dobra, czekajcie, potrzebuję... Boże, Darnassus, wiecie, jak ja tu dawno nie byłem? Jezu, Darnassus.
Ishnuala.
Kurde, fajnie, fajnie byłoby tu spędzać trochę więcej czasu. <clears throat> Są takie ładne miasta. Profession Trainer i szukamy cooking. I cooking będzie gdzieś w tamtą stronę, dobra. Nigdy nie wiedziałem, gdzie, gdzie co jest. O, dobra, tu jest cooking i tu też powinien być cooking daily. Albo, albo to jedno daily można tylko wykonać dziennie. Wydaje mi się, że chyba jedno tylko dziennie można wykonać. Mhm, czyli to jest jedno szerowane daily na wszystko. A, trochę słabo.
Trochę bardzo słabo, ale jeszcze mamy opcję sprawdzenia, czy, czy w Exodarze przypadkiem nie ma. A co? A co mi tam, odwiedźmy te, te stare stolice, popatrzmy na ten świat, jaki jest piękny. Jaki jest pikny. Tu gdzieś powinien być teleport, peletort, proszę bardzo, jest. Czyli to jest Hellfire. Portal do Hellfire Peninsula jest tutaj. Ej, to całkiem nieźle. Oj, zobaczcie, no tu jest taka idealna, tu, w tym miejscu. Idealne miejsce na portale. W każdym z tych rogów tutaj walnąć raz, dwa, po dwa portale jakieś tam różne. I już macie miasto funkcjonalne. Już w tym momencie miasto, tu jest idealnie. Skoro mamy tutaj już portale, no to zobaczcie, że nawet tutaj w tych miejscach można postawiać parę portali. Tutaj, tutaj i mamy już zdatne miasto do życia. Moim zdaniem byłoby super. Moim zdaniem byłoby naprawdę super. A to naprawdę nie wymaga wiele. Tylko cieka-, ciekaw jestem, dlaczego Blizzard. Może Blizzard robi to dlatego, że nie chce, żeby community się jakby rozpraszało, czy coś w tym stylu, wiecie, jeżeli wszyscy są w jednych miastach i są takie dwa wyznaczone miasta, Dalaran i powiedzmy Stormwind City, no to gracze będą tylko w tych miastach przesiadywać, a gdybyśmy mieli jeszcze Ironforge, Darnassus i w ogóle jeszcze inne miasta, no to wtedy mogłoby dojść do, do, do tego, że jedni gracze by spędzali więcej miejsca, w, więcej czasu w innym miejscu i, i jakby byłoby teoretycznie mniej graczy fizycznie, jakby to powiedzieć. Cooking trainer, czy tu mamy jakiś cooking trainer? Jest cooking trainer, on jest... O, tutaj jest cooking trainer, nawet nie wiedziałem. On jest tam u góry. <clears throat> W Exodar też nigdy nie spędzałem dużo czasu. A to jest takie ładne miejsce. Jest bardzo ładne. Nie mogę się doczekać, aż w którymś dodatku będziemy, będziemy coś robić w tym miejscu. Dobra, czyli rzeczywiście tutaj niestety odpada nam jakakolwiek zabawa, jeżeli chodzi o te daily, czyli jeden można tylko zrobić dziennie. No dobra. No dobra, no to zrobimy w ten sposób, że ja sobie kupię teraz parę tych makreli, bo tutaj potrzebne mi są makrele i porobię Seed Battered Fish Plate najwyżej aż, aż do usranej śmierci, żebym mógł sobie oczywiście wbić ten poziom, więc tutaj potrzebne są nam makrele, Silver Mackerel. Buy, kupmy sobie oczywiście dzięki naszemu addonowi, addony znajdziecie na moim Twitchu. Mamy tutaj stack, to nam się pewnie przyda trochę, więc kupmy, kupmy na zaś, o, tak powiem, kupmy na zaś. Jalapeno mamy i musken butter, dobra, czy jeszcze jakieś tutaj masełko potrzebujemy, ale po masełko to już się niestety musimy wrócić, a myślałem, że tutaj sobie po, pokookinguję. No mi gnoju, nawet nie wyobrażasz sobie, jak bardzo cię nienawidzę. <laughs> Spalił mi wszystko, no nie wytrzymam. Dobra, kupmy ten tutaj, proszę bardzo. Fajnie jest, cooking mi się podoba w tym dodatku. To jest jedna taka profesja, która jest naprawdę super. Dobra, zobaczmy, ile możemy tu porobić sobie. Raz, dwa, będziemy tak powoli, powoli sobie robić. Aż będę w stanie... Oj, kurde. No już tutaj powoli, powoli tak patrzę, że...
Chyba, chyba nie będę mógł do końca zrobić tego. Najgorsze jest to, że to jest jedzenie, które się nie sprzedaje. <laughs> To jest jedzenie, które się nie sprzedaje i tyle. Tutaj Sentry Koi to jest też na Versa. Dobra, czyli to ulepszamy po prostu to jedzonko. Więc nie jest aż tak tragicznie. Jak wbiję pewnie yy, dziewięćset, znaczy siedemset dziewięćdziesiąt, no i właśnie jest zielone. Kurde mać. A, wykombinujmy coś tutaj. Nie wiem, czy jestem w stanie wbić tak naprawdę maksymalny poziom. Chociaż jest jedna rzecz, która mnie denerwuje. Jakby, gdy mamy tę profesję, to w którymś momencie nie mamy jak wbić poziomu tych profesji, bo zobaczcie, że tutaj no co, no mam tylko Seed Butter Fish Plate jedynie do zrobienia. No teoretycznie mogę jeszcze tego porobić i spróbować to sprzedać, ale kto kupi ci jedzenie z Versatility, kiedy jedyną klasą, która chyba potrzebuje Versa, jest Outlaw Rogue, więc no Outlaw Rogue, eh, tak trochę średnio. No ale dobra, zobaczmy, mamy czternaście do zrobienia, więc może tutaj jakaś ranga nam się ustrzeli. dziewięćdziesiąt jeden. Mam nadzieję, że przy dziewięćdziesięciu pięciu nie będę miał, kurde, ząku na zasadzie wszystko jest szare. Dobra, jakoś idzie, patrzcie, jakoś tu idzie. Come on, ulepszaj nasze umiejętności. Dorik, wiem, że potrafisz, jeszcze pięć poziomów. Nie rób mi tego, bo będę musiał nakupować milion rzeczy, żeby to wszystko zaraz ogarnąć. Nie! Come on! O, dziewięćdziesiąt pięć! Shit! Dobra, Musket Butter, czyli to jeszcze będę mógł ze dwa będę mógł jeszcze zrobić. Dobra, robimy ze dwa jeszcze. Jest jeden, a, jest Sirlin Seedów już nie mam. No to zostało mi tutaj dziewięćdziesiąt, siedem, siedemset dziewięćdziesiąt sześć. Teraz ja muszę to jedzenie sprzedać. Ty, ja tego nie, ja tego w inwentory trzymać nie będę. No, no fu, po prostu tyle tego tu jest, że szok. Dobra, od, od, odeślijmy to. E, na pewno tym się dobrze zajmie nasz Witold. Jeszcze tutaj wyślimy na Witolda. No i może skoczmy na tego Witolda. Zobaczmy, co tam kurde ten Witold ma dla nas. O, o, sprzeda o, sprzedały się felworty, patrzcie, jak leci gold. O, ale gold leci, holy shit. Zaraz powiem wam, ile zdobyłem. sześć tysięcy trzysta dwanaście golda. To jest dużo pieniędzy. sześć tysięcy trzysta golda, czy ile tam było? Ale to nie koniec, zobaczcie, że tu jeszcze coś nam się sprzedaje. Zbierajmy, tu mamy jakieś takie rzeczy, proszę bardzo, tu się sprzedaje. Uuu, ile jeszcze lecą felworty. trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt osiem golda. No to dziesięć koła żem zdobył mniej więcej. Ale koleś ma broń. Ja cię, ty, ale fajnie ona wygląda. Wygląda jak czarodziejka z księżyca. Sailor Moon.
Soraka leczy z League of Legends.
A dziś udamy się na jedną z instancji, która do dziś dzień może sprawiać trudność. Chodzi bardziej w sumie o pierwszego bossa. To od razu wam pokażę, jak go wysolować, bo jest to całkiem ciekawy proces. Kiedyś to było o wiele łatwiejsze. W każdym razie mamy tutaj nic innego jak Orb of Command. Proszę bardzo, powinniśmy teraz jakoś tutaj ten place my hand on command orb.
Lecimy i teraz to chyba powinno być to. Czy ja nie polazłem? Tak, to jest ta Blackwing Lair, dokładnie, tu chciałem być. Dokładnie, tu chciałem być. I teraz tak, ta walka mniej więcej polega na tym, że mamy tutaj takiego moba. I to jest Control Orb. I tego Control Orba trzeba przejąć i wtedy przejmujemy kontrolę nad smokiem tym. I tym smokiem musimy biegać i zabijać wszystkie te jajka. Zniszczyć musimy wszyściuteńkie jajka. Jeżeli tego nie zrobimy i zabijemy bossa, to te jajka wybuchną, nawet jedno jajko, na, nawet na sto dziesiątym poziomie was zabije. Po prostu zginiecie i tyle. Dlatego tu jest jedna taka taktyka, która mniej więcej polega na tym, że trzeba czekać, bo te mobki też rzucają, bo tu się spawnują moby i te moby też lubią sobie w sumie, wiecie, wejść na ten, wejść na, na was, więc teraz robimy tak, że po prostu biegniemy sobie tutaj i teraz, uwaga, nie zgadniecie, co trzeba zrobić, trzeba czekać. Dobra, ogólnie tak to ro- robię tak na styk troszeczkę, natomiast trzeba po prostu poczekać aż do momentu, gdy wszystkie moby się zespawnią. Trzeba czekać, czekać, czekać i czekać. Natomiast jeżeli zaatakują was jakieś moby, to trzeba zrzucić po prostu to agro tutaj, proszę bardzo. Trzeba zrzucić agro poprzez wyłączanie po prostu kontroli nad, nad tym mobem i przywracanie kontroli. I teraz zobaczcie, że wszystkie moby atakują mnie. Trochę dostałem tam w mordę, ale zobaczcie, że sukcesywnie teraz mogę parę jajek poniszczyć. Mam nadzieję, że uda mi się zniszczyć wszystkie. Pamiętajcie o wszystkich jajkach, autentycznie. Jeżeli zapomnicie o jednym, no to będzie trudno. I, i to jest trudna walka. To na, nawet się nie śmieję, po prostu jest trudna walka. Jeżeli wam się nie uda tutaj y, przekontrolować tych mobów odpowiednio, to możecie zwalić całą walkę. Więc teraz uwaga. Raz. Ostatnie jajko, to jest chyba ostatnie jajko, tak mi się przynajmniej wydaje. Zaraz to i ten. Jej, udało się! Boom! Ah, fuck yeah! Fajnie transmogi tutaj lecą, więc lecimy dalej. Dobra, zabiliśmy tutaj... O! No nie! A dobrze, jest! O, udało mi się wylutować jedną rzecz. Dobra, udało mi się wylutować chesta Bloodfang. Nice! Bloodfang chest. Tutaj do Bloodfanga brakuje mi jeszcze całkiem sporo rzeczy. Jak spojrzę sobie, byly o ody, fang. Mam jeden, dobra. Hełmu Bloodfang nie mam. Dropi on z Onyxii. Drop from Onyxia and Onyxia's Lair. I z Nefariana w sumie leci. Ale to Bloodfang, tylko to, to nie jest tier set chyba, z tego co widzę. Że on okropnie wygląda na, na rogu. Dobra, ma, mam shoulderki. E, chesta mam. Bracerki mam. Rękawiczki mam. Pasek. Mam? E, mam pasek. Spodenki mam. Butków, butków nie mam. Dropi z Broodlord La... Lashier.
Ej, to niedużo mi zostało, tylko hełm do wydropienia. I budki. Ej, to jest bardzo fajnie, to ja będę miał cały Bloodfang set, ale super. Dobra, to jest jeden z fajniejszych właśnie e, fajnych przedmiotów. Jeden z fajniejszych fajnych przedmiotów, tak, idealnie. Tak jak zaczęliśmy odcinek, tak też kończymy. Dziękuję, że byliście na tym daily. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. Trzymajcie się i zobaczymy się na kolejnym daily już jutro. Pa, pa, cześć!